Siabadabada, zaczynamy dzisiaj. Ciekawie to zrobili. Co tu zrobili? Nie wiedziałem. No i co? To szanuję.
Kontrola, wszystko metalowe. Czy panie piszą? <laughs> Ale frajda. Ktoś napisał, Dawidek, powiedz im, że masz paszport Twitcha, coś tam. On ma twarde narkotyki w kieszeniach.
I potem nikt tego nie widzi. No i tutaj są CSGO. Oczywiście nikt jeszcze nie siedzi. Co tu się dzieje? Dzień dobry.
Otóż mianowicie ten pan w tym momencie leci sobie samolotem.
Kolego, jak ci idzie?
Nie polecam.
Powodzenia. Jaki jest limit na jedną osobę? To wezmę sobie dwa. Dziękuję bardzo. Cześć. I kolejne dziewczyny. Go kupowanko. Zobaczcie. Powiedz mi, skąd jesteś?
Z Katowic.
Gracie w Fortnite'a.
No już nie bardzo.
Wszystkich widzów, subskrybujcie.
Mogę się założyć, że za rok może być Apex główną.
Jego starego.
Streama mam.
No, pozdrawiam mamę.
A wiesz, że ta gra już nie żyje?
Nie wiem, pierwszy raz.
Dobrze, to zostawiam cię w niepewności. A powiedz mi, tak mi się nasuwa, czy ty jesteś rudy? To jest blond. Powiedz mi, czy ty jesteś taki kurde troszkę sebix z My Summer?
No to ja też mamę i tatę.
Te spiralki. O.